Męskie ciało. I ten człowiek wreszcie ten ból chce wykrzyczeć. I to na dodatek chce tak wykrzyczeć, żeby wszyscy go usłyszeli. To najlepiej pójść do dziennikarza, nie? No ja się do tego nadaję. I opowiada mi te swoje straszne, porypane, po prostu potworne życie. Potworne życie. Ja to opisuję. No, w życiu nikt nie popełnił takiego harakiri w mojej obecności. Tak strasznie wypruć z siebie flaki. Ja to wszystko musiałem ładnie ułożyć. Musiałem długopis, pióro wieczne umaczać w tych flakach i to ładnie napisać. Oczywiście nie wyszło ładnie. To był tekst, który pokiereszował mnie jakby w trakcie rozmów z Ewką, później przy pisaniu i później jeszcze miał ciąg dalszy był ta historii. Ewka nawet nie miała świadomości, jak strasznie się odsłoniła przede mną. No przecież ona strasznie mądra, inteligentna kobieta. Oczywiście musiała mieć tą świadomość. Prawda? A rozmowa była już tak otwarta, no tak, to było takie harakiri. Ona mi opowiadała o wyglądzie swoich organów tych płciowych, nie? Jak one wyglądają, jak wyglądały przed, jak wyglądają w trakcie, jak przeprowadzana była ta operacja, jak wygląda teraz. No i niby dla każdego reportera do zrobienia, nie? Ale to był mój kolega. Ewka była moim kolegą. We wojnę jaruzelską w Warszawie mieliśmy taką firmę podziemną, taką organizację, której on, jeszcze będąc Markiem Hołuszką, był szefem. Aż do swojej wpadki, bo wpadł, poszedł siedzieć, już wtedy wypadł z firmy, wypadł z obiegu. I on był moim szefem, kumplem. Cześć, ręka wielka, potężna, stopa 47. A później widzę taką babę. I mam po prostu rozmawiać z tą kobietą. I mówię, kurde, balans, nie potrafię. Sorry. Mój tata mówi, że nie mogę, ale nie, to jest początek, ja się rozkręcę. Tata mi nie pozwala, kurde, balans mówić. Mówi, że to jest po prostu ordynarne. Chyba ma rację, ale... I powiedziałem, no nie. To Ewka robi harakiri, to ja muszę siebie też zgwałcić. Wiem, na następne spotkanie przyniosę kwiaty. I buchnę go w rękę. Kobieta, kobieta. Buchnę dla niej leberką. Przyjęła to z olimpijskim spokojem. No, mnie troszkę było trudniej do tego, żeby uprawiać zawód reportera. Znaczy, żeby wleźć człowiekowi w duszę i tam hulać po tej duszy. I tam się rozpychać mu tam. Prawda?
Nie mogę dyscyplinować bez mikrofonu. Ja wiem, dlaczego pan to...
Kto ma mikrofon, ten ma władzę.
Bo my mamy jeden mikrofon i się musimy dyscyplinować. I w związku z tym ja wiem, dlaczego pan to opowiada, bo ja to sobie zapisałam, żeby panu powiedzieć, że pan jest romantykiem i obserwować, jak pan na to zareaguje. Właśnie, bo to, co pan powiedział, to jest romantyzm i to, co pan robi, to jest też romantyzm.
Którego byłem świadkiem i na własne oczy obserwowałem.
Mianowicie, jadąc z Moskwy do Władywostoku tym łazikiem, co Lysenko kupił, przejeżdżałem w okolicach Kazania, bo tam musiałem wpaść do tak zwanej Miss HIV, bo Rosjanie wybierali najpiękniejszą kobietę, nosicielkę wirusa HIV. Oni no zrobili takie wybory. I jakby, no, spotkałem się z nią, fajny tekst o niej napisałem, jadę dalej, a tu kazańskie stepy. One są rzeczywiście ogromne przestrzenie, pustki, żadnych lasów, bo to step, nie? Ale lekko pofałdowane. Więc jak jest droga, idzie pod górę, to ona idzie bardzo łagodnie, ale jednak pod górę, ale idzie, idzie parę kilometrów. Takie bardzo łagodne, długie jakby podjazdy, nie? No a jak podjazd, to ciągła linia jest. No i dojeżdżam, przede mną jakby tam holują się dwa samochody, dwie ogromne ciężarówki. Jadą strasznie wolno, naprawdę. Musiałem się zastanawiać, czy koła się kręcą. Kręcą się, to znaczy jednak jadą, ale naprawdę jadą wolniej, żeby człowiek o kulach szedł. No więc oczywiście ten konwój wyprzedzam, tak jak wszyscy przede mną i wszyscy za mną, prawda? No przecież no jakże, no prawie stojący, ale prawie robi wielką różnicę, bo koła jednak się kręciły. Dojeżdżam na górę, patrzę, no podjeżdżam pod szczyt, widzę, stoi facet w czapce, w mundurze i przez lornią patrzy, kto tam wyprzedza na ciągłej linii. I wszystkich halt i na bok. I nawet nie było dyskusji. Mieli po prostu dziesiątki, setki samochodów, więc nawet nie szło pogadać, tam pobajerować człowiekowi. A ja byłem na początku podróży, no jakby mi teraz zabrali prawo jazdy, no to padaczka, państwo rozumieją, nie? Więc ja mówię, to tam tego, no, oczywiście 1000 rubli dawaj i jedź. Ja mówię, no może dawaj prawo jazdy, bo no to nie, to proszę 1000 rubli. No, nawet nie chciał mu się gadać. Żadnej dyskusji, żadnego tam, prawo jazdy albo 1000 rubli i wynocha. No bo następnie oni tam po prostu mieli fabrykę banknotów. No. Nie góra, tylko bankomat. No, no dobra, no to dam 1000, odjeżdżam, nie? Ale cholera, staję na następnym tym wierzchołku i mówię, zatrzymuję się, odwracam się, popatrzeć, co to, bo to jakieś takie dziwne, nie? I ten konwój właśnie wtoczył się na ten wierzchołek, ten, na który ja tam, gdzie mnie zatrzymali. Na tym wierzchołku szybko zawrócił, zjechał na dół, znowu zawrócił i znowu mozolnie wspinał się na górę. <laughs> Więc, proszę Państwa, wymyślili sobie współczesny bankomat, nie? Po prostu wyjmowali tam forsę jak jasna cholera. I to, proszę Państwa, ja bym się tak wcale nie śmiał, bo to znaczy o jakiejś cholernej gangrenie, która panuje w tym kraju. Jak gliny normalnie żywcem na jawnie mogą tak ordynarny numer wymyślić, takie ordynarne walenie ludzi w rogi, nie? Że to po prostu coś nieopisanego, a jednak może się zdarzyć. I oni się niczego nie boją.
Oni wiedzą, że im wolno. Dlaczego mój przyjaciel tak ładnie powiedział, jak przeczytał moją książkę po angielsku, to on powiedział, tak ładnie to powiedział. A on Niemiec, czyli on, wiecie jak Niemcy, tacy porządni, oni no, to jest bardzo zepsuty kraj. I on miał na myśli zepsucie w sensie takim dosłownym. Tak jak dziecko zepsuje zabawkę, nie? Zabawka się zepsuje, jest zepsuta, czyli do niczego. Trzeba ją wyrzucić. I on tak nazwał ten kraj, bo on tak mi po polsku powiedział, że zepsuty kraj. I to rzeczywiście jest taki zepsuty kraj. Przecież wszyscy wiedzą, że milicjanci czy teraz policjanci zarabiają bardzo mało i władza absolutnie utrzymuje ten stan. Z kolei nie jest łatwo się dostać do milicji, wszyscy chcą w niej pracować. Dlaczego władza nie płaci milicji? Bo oni sobie i tak dorobią. Mogliby im płacić, ale no po co mają im płacić, skoro oni sobie i tak dorabiają? I tak w kółko, rozumiecie? Czyli jakby systemowo korupcja jest zaprogramowana. Systemowo. To jest coś niewiarygodnego. No, że coś takiego może funkcjonować. Koniec świata. Tam strasznie, hen gdzieś, w jakąś tą dziką głuszę. Żeby mi się te detale zgadzały. Tak. Ważna jest istota sprawy. Uwaga, i on ma rację zasadniczo. Ważna jest istota sprawy. Żebyś ty zrozumiała, o co chodzi, co ja chciałem ci... Ważny jest mój przekaz. Żebyś na przykład zrozumiała jakby fenomen dyktatury, nie? Jak już piszemy tego Szachinszacha. Tak? Czy cesarza. Żebyś ten niezwykły fenomen. Jak to możliwe, że w XX wieku coś takiego jest możliwe? I to co ma znaczenie, czy ten piesek Lulu był, czy go nie było? Jak rozbijali po prostu te gówno na atomy, czy ten Lulu był, czy go nie było? I czy naprawdę, no to pewnie był, bo jest zdjęcie cesarza z Lulu. A ten piesek jest po to, ponieważ on był cudowną metaforą. Wiecie, że książka się zaczyna od słów, że coś tam piesek Lulu był najważniejszą postacią w pałacu cesarza, nie? I w zasadzie mogła się książka skończyć, bo ten piesek to była taka metafora, co to latała po całym pałacu i mógł wszystko, bo to był piesek cesarza. Mógł każdemu dostojnikowi nasikać na nogawkę i wszyscy mieli udawać, że są szczęśliwi, że Lulu miał psika. Cudna metafora. Nic naprawdę nie ma znaczenia, czy ten Lulu był, czy nie. Zresztą był, bo jest na to dowód rzeczowy. Droga moja pani.
Czy wobec tego biała gorączka to jest alegoria Rosji współczesnej, skoro mówimy o tych alegoriach, bo tak w jednej z recenzji napisano, czy pan się z tym zgadza? Alegoria Rosji współczesnej, bo to jest delirium tremens, to jest objaw po ilu? Nie piciu trzy dni, tak? Przez kogoś, kto pije cały czas. Jak to wygląda? Bo tak wrócimy do tej białej gorączki, bo to jest taki problem i ważny, no i rozpisany rzeczywiście tutaj.
Ja uciekam od tego tematu alkoholowego nieprzypadkowo, ponieważ jakoś tak Jakoś nie przepadam wałkować tego tematu. Ale oczywiście biała gorączka, czyli, proszę Państwa, czyli halucynacje alkoholowe, to jest jeden z objawów choroby alkoholowej i stadium około, który wytrzeźwiał i trzeźwieje i wtedy przychodzi to najgorsze. Naprawdę najgorsze zaczyna się wtedy, kiedy człowiek jest zupełnie trzeźwy. I każdy alkoholik wie, kiedy to przychodzi i dlatego boi się przestać pić. Dlatego, że jak pije, to już pije, bo to jest w ciągu, dopóki pije, nic złego się nie stanie. Takiego złego. A ta biała gorączka, czyli te halucynacje, te zwidy wzrokowe, słuchowe, na wszystkich zmysłach, są tak realne, że normalnie człowiek, trzeźwy człowiek, dorosły człowiek siedzi i rozmawia z jakimiś innymi stworami, które do niego mówią: napieprza cię łeb? O, to aż problem, weź karabin, zrób dziurkę, ból wyleci. I tak robią. Moi Ewenkowie tak robią. Ja opisywałem jakby w tych tytułowych reportażach, opisywałem tę chorobę, która dotyczy rdzennych narodów Syberii. To są te narody niesłowiańskie narody, czyli to nawet nie są Indoeuropejczycy, prawda? Tylko po prostu te narody paleoazjatyckie, które tam żyją na Syberii. To są ci ludzie, którzy nie powinni absolutnie pić. Mordowani fizycznie zwyczajnie, najzwyczajniej, w czym wódka jest rzecz jasna też bardzo, bardzo, no białasom pomogła. I no tak, i to jest taki bardzo bolesny temat, ponieważ ja się nie umiem z tym zgodzić, że jakby w XXI wieku na moich oczach coś takiego się odbywa. Ja wiem po prostu, że oni wyginą. To wiem na pewno. A jeśli nie wyginą fizycznie, no to stracą tożsamość swoją, tą narodową tożsamość. Przestaną być Ewenkami czy Ewenami, przestaną być Nanajcami, Buriatami, Tuwińcami, Niemcami, Komi, czy Chantami, czy Mansami, a wymieniam Państwu tak jak z rękawa, a tych narodów jest kilkadziesiąt. Maleńkich, czasami kilkudziesięcioosobowych. Ba, Aleutów jest 8. To jest naród z oddzielnym zupełnie językiem, a nawet pismem, wyobraźcie sobie Państwo. Nie jakieś tam plemię, grupa etniczna, nie, nie, nie. Naród, zupełnie oddzielny naród, różniący się wszystkim od wszystkich narodów obok. Oni nie przetrwają. Wśród Aleutów językiem swoim, ich własnym aleuckim językiem rozmawia jeden, więc nie ma z kim pogadać, nie? Ale jest, jeden jest. I także wśród Ewenków, o których ja opowiadam w tej książce, Ewenków, o których opowiadam w tej książce, językiem mówi 30%, ale to jest wielki naród, 30-tysięczny. To jak na syberyjskie warunki to dużo, to dużo. Najwięksi są oczywiście się już.
Ale nie o tym miałem opowiadać. Aha, o mojej szamance. Jak byłem, uwielbiam te tematy szamańskie, przecież to jest jak mi szaman opowiada, nie? Że on widzi mojego anioła stróża, który stoi za moimi plecami. Teraz z pewnością też. Toż anioł stróż jest duchem. No, każdy z nas ma anioła stróża, czy tak? Oczywiście, że wszyscy w to wierzymy. Zobaczcie, jaki tu tłum nas jest tutaj w tym pokoju. Co najmniej 2 razy więcej istnień, nie? Właśnie nie wiem, czy to jest możliwe, żeby mieć więcej niż jednego anioła stróża. Trudno mi jest powiedzieć, ale ja głęboko w to wierzę. Nie wiem jak państwo, ale ja głęboko w to wierzę, że tak jest. I że szaman, jak wychodzi z transu tego szamańskiego, to on podobno wtedy jeszcze przez jakiś czas, chwilę jest jeszcze w tamtym i w tym świecie. Tak okrakiem między tymi dwoma rzeczywistościami. I wtedy rzeczywiście więcej widzi, więcej czuje, więcej przeżywa i wtedy może widzieć po prostu nawet te duchy, czyli anioła stróża. I on do mnie mówi, a wiesz, Jacek, to się rzadko zdarza, ale z tobą przypadków tak jest, że twój anioł stróż jest kobietą. Mówię, o kurde. Mówię, jak wygląda? A on mówi, nie. Ja mówię, a to jest prawdopodobnie ktoś z twojej rodziny. Ja mówię, to może znam. Jak wygląda? I on mi opowiada, jak wygląda. Bardzo, bardzo tak, no, detalicznie, tak jak ja bym patrzył na panią i opisywał, to jest pani w lilach z owadem na piersi i takie... I opowiada mi o takiej fryzurze, że ma taką strasznie długą, jak to Rosjanie mówią, kosę, czyli warkocz, taki ma do tyłka i strasznie gruby. I on nie umiał mi tego nazwać, bo w jego języku nie ma takiego, bo Tuwińcy nie noszą warkocza. Nie umiał mi tego nazwać. To mi mówi tam po prostu, no to ta, jak ona, jak po ruskie mówią, kosa, mówię, no ta kosa. Ja mówię, to moja babka Irena. Nie ma wątpliwości. Jeszcze tam mi parę rzeczy powiedział takich, co mnie za duszę szczypnęły i mówię, co robi? I że on nie mógł wiedzieć o mojej babce Irenie, że ona nosi taką tą, że ona zawsze miała smutne oczy. W ciemnej oprawie jak kozaczka. Bo umierała z bólem w sercu i on nie mógł o niej wiedzieć. A tak mi ją dokładnie opisał, nie? No to ona teraz słyszy, że przecież o niej rozmawiam, to się uśmiecha. Kurde.